Siemano! W pierwszym odcinku serii z Gothica dwójki. Jest to seria poboczna, która będzie ukazywała się na moim kanale drugoplanowo. I myślę, że seria będzie bardzo fajna, gdyż bardzo lubię grać w Gothica. I zacznijmy sobie nową grę. Oj, F P S-y są słabiutkie. Obejrzyjmy sobie. Albo nie. Nie obejrzyjmy sobie. Bo nie lubię tego filmiku.
Nareszcie! Próbuję cię tu sprowadzić od wielu dni.
No.
Czuję się, jakbym przez trzy tygodnie leżał przygnieciony ciężkimi głazami.
Bo leżałeś, panie.
Bo tak właśnie było. Tylko magiczna aura twojego pancerza utrzymała cię przy życiu. Ale dość tej rozmowy.
Ogólnie mm, mam nowy mikrofon, nowe słuchawki,
Wkrótce odzyskasz siły.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem.
więc bardzo dobrze mi się w nich gra.
Śniący został...
Wygnany z naszego świata. Przepędziłem go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy.
Myślę, że ten mikrofon będzie lepszy, a jak nie, to się okaże.
Mówisz o wojnie z orkami?
Mówię o istotach znacznie potężniejszych od orków.
I to jest seria bardzo mm, dla mnie
Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła.
fajna, gdyż y, Gothic jest grą, w którą grałem bardzo często, bardzo długo.
Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić.
Mm.
Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie!
I bardzo lubię grać w Gothica.
I przybyły wszystkie, nawet smoki.
No, smoki muszę
Smoki?
Tak, nawet te potężne prastare istoty.
zdobyć y, oko Innosa, to jest takie główne zadanie.
Wyczuw... Smoki zebrały wokół siebie liczną...
Gdzie jest teraz ta...
Yy, tak, już a może to przewiniemy, bo tak głupio trochę, że potrzebuję tej broni, tak.
Zaległa oboz... Zos... Po... Mogę ci dać tylko to, co znajdziesz.
Wszystko, co mam w wieży, może mi dać, tak.
Rozejrzyj się tu trochę.
Hmm, trzeba się stąd wynosić, takie rzeczy.
Jeśli...
Co możemy zrobić?
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W pobliskim mieście Khorinis w ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu nazywają go Okiem Innosa.
To oko Innosa. Paladyni stacjonują w mieście. No i muszę zdobyć artefakt.
Ostrzeż paladynów os...
Hmm. Dobra, nie będziemy się więcej tutaj.
Wyruszę...
Świetnie. Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg ognia.
Mm. Dobra, pierwsze. Tam przeczytamy, co tam w regale będzie. Mikstur lecznicy, ble ble. Dobra, odwalcie się.
Hej, ty!
Ty, daj mi. Nie, domenda. Dobra. Coś tu jest. Coś tu... Coś tu powinno być. Laga, a tutaj...
O, jest. Przycisk. Mm, bierzmy miksturę. Coś tu nie ma, nie leży. Dobra, kuferek. Pieniądze i zwoje. Dobra, widzę, że F P S ładnie się utrzymują. Tutaj mam pięćdziesiąt F P S, więc jest bardzo fajnie. Dobra, ile mamy? Mamy na razie pięćset doświadczenia trzeba zdobyć. Na następny level trzeba mieć te punkty. Dobra, lecimy na górę, tam coś na pewno będzie. Na pewno jest tam. Są tam, jest tam parę rzeczy. Hmm. I tak, ta seria jest takim odejściem dla mnie i też dla was od... Coś tu będzie? Nie, nie ma nic. Od Minecrafta, bo Minecraft jest... No Minecraft, no za dużo ciągle w Minecrafta grać, więc wolę sobie pograć w co innego. Yy, yy, I wybrałem Gothica. Gothic jest bardzo fajną grą, w którą... Mm, laga mocniejsza, to bierzemy lagę. Yy, grą, która teraz to już jest tak dość zapomniana, lecz dużo osób jeszcze o niej pamięta. Jest to klasyk, jak dla mnie. Gra, w którą grałem w, w młodszych latach. Ogólnie mam ją z Biedronki. <laughs> Kto się tego spodziewał? Pewnie nikt. To już patrzyliśmy. Dobra. Zapiszmy sobie. Yy, tutaj zagrajmy w Gothic dwa. Dobra. I chodźmy. Jeszcze coś tam będzie pewnie. Filmiki będą tak ponad dwadzieścia minut trwały. Oj, przepraszam, muszę coś sprawdzić w telefonie szybciutko. Dobra, ponad dwadzieścia minut. Mm. I myślę, że będą wam i mi dawały dużo frajdy. Mi dużo frajdy z nagrywania i grania, a wam z oglądania tego, jak ja sobie poczyniam w tym, w, w tym klasyku. Dobra, mamy, mamy tu jeszcze jakieś zwoje. Będzie można później sprzedać te zwoje. Dobra, weźmy wodę.
Gothica nie przeszedłem, nie przeszedłem ani razu. Najwięcej to byłem paladynem i doszedłem już jak... Mm, bez kodów oczywiście. Bez kodów. Będziemy grali bez kodów. To jest bardziej niż pewne. Bo ja nie, nie będę oszukiwał. Yy, I tak, najdalej doszłem do tego, jak byłem paladynem. Doszedłem już na... Miałem oko Innosa i byłem już na smoki poszedłem. Ale smoka żadnego nie zabiłem. Dużo razy zginąłem. Wysz- wykorzystywałem Bulkę i Sylwię. Pewnie ci, co grali w y, Gothica dwójkę, jedynkę wiedzą. Dobra, ile mamy kaski? Kaski mam trzydzieści dziewięć, więc bardzo dobrze. I tu się spotkamy zaraz z jakimiś tymi. Zobaczymy, może coś tu będzie za tymi krzakami. Nie, nie ma nic. Tam jest wilczek. Tu jeszcze sprawdź. To jest, to też za bardzo nic nie ma. O, są tutaj rośliny lecznicze, lecznicze, które się bardzo przydadzą się nam. Więc wypadałoby je zebrać. I spadniemy tutaj, zobaczyć. Nie, nie spadniemy. Uda, ledwo co, abyśmy spadli, więc... Ale na szczęście nie spadliśmy, więc jest dobrze. Wow. Tutaj bym prawie spadł. Muszę uważać. Nie chcę szyb- tak szybko zginąć. Nie chcę już e, od zapisu zaczynać. Nie, to tutaj dalej jest. O, tu jest. O, nie chcę cię zabijać, ale muszę. Doświadczenie nam daje się jeszcze mięsko. Więc bardzo fajnie. Więc sobie upieczemy i będzie bardzo fajne, pożywne mięsko. Dobra, teraz zabijmy tego. A nie, jeszcze do niego nie, nie idźmy nawet. Ale to są te goblinki. Nienawidzę goblinków, bo są takie małe, zwinne skurczybyki. Ale mają kaskę. Lagi. Dobra. Rośliny lecznicze. I tutaj pewnie coś jest. Nie pewnie, tylko na pewno. Bo ja to <laughs> nawet wiem. Więc to są jakieś zwoje. O, strzały, łuk będzie. Strzały.
Trzeba wszystkie strzały zebrać. Strzały się przydadzą nam. Wezmę sobie łuk. Zwoje są oczywiście. Jakby był jeszcze jakiś mieszek, to było świetnie. Ale chyba już wszystko zebrałem, no. Już wszystko. No, więc tak muszę się trochę przybliżyć do mikrofonu. <coughs> Przepraszam. I jedziemy na tego wilka. Wilka. Wilczka zabijemy, to pewne. Goblinki zabiliśmy, to wilczka tym bardziej zabijemy. Młody wilczek. Chodź tu, wilczku. A, gin. Ile mam doświadczenia? dwieście dwadzieścia. Jeszcze dwieście osiemdziesiąt i będzie nowy level. <laughs> Moja mama mi wbiła do pokoju. Na szczęście się nawet nie odzywała, więc...
Nic tu nie ma.
Więc było... Nie przeszkodziła mi w nagrywaniu. I tak, tutaj to znowu będą goblinki, które zabijemy oczywiście. Nie zaliczymy pierwszej śmierci, bo to by była wpadka duża. Jeszcze dwieście dwadzieścia. Tylko ja sobie liczę cały czas to doświadczenie. I ile mamy? No, dużo lat mamy. Hmm. Fajnie, że dostałem. Dobra. Yy, złoto mam czterdzieści pięć. Tutaj jest skrzyneczka, weźmiemy ją. Kuferek. Dobra. No, opróżnimy go. Opróżnimy go. I coś tu jeszcze. O, tutaj będą jakieś zardzewiały topór, takie. Stety, może tu coś. Ziele lecznice, lecznicze. Fajnie na początek taką. No dobra. Tu. O, niebieski bez. Przydadzą się może. Ten. Wargi chyba. Chyba warga widziałem. Ale nie jestem pewny. <laughs> Co to? Zwój. I skórzany mieszek, w którym jest dwadzieścia pięć złota. Bardzo fajnie. Fajny początek. Mamy już y, siedemdziesiąt pięć kaski. Monet. Dobra, zjedzmy sobie te, trochę tego. I możemy iść. Chyba. Nie lubię tego gościa, tylko wyminiemy go. Bo nie mam ochoty się z nim bić. Już wiem, co on może nam zrobić. Nie lubię, a możemy tutaj właśnie przez niego łatwo zginąć na początek gry. I to nie jest za fajne.
Więc... A tym bardziej jak jeszcze z nim pójdziemy, to pójdą na nas we trzy. Ach, i co będzie? Już będzie strasznie słabo. Młody wilczek znowu? Dobra. Ile doświadczenia? trzysta dziesięć. Jeszcze sto dziewięćdziesiąt. dwieście dziesięć. <clears throat> Przepraszam znowu. Ale tak jakoś. I ogólnie to ja teraz jestem po powrocie z turnieju, bo byliśmy na turnieju. Właśnie to był taki, taka przerwa w tym tylko taki tydzień przerwy i nie nagrywałem. Gdyż właśnie mnie nie było i dlatego nie nagrywałem. Dobra, może sobie zapiszmy, bo przeszliśmy dość dużo. Mm, zapiszemy sobie, dobra jest. Dobra, nie będę się modlił, bo jeszcze kasy dam i co. A okradliśmy tego bożka. No dobra, te wilki to możemy je nawet zaatakować. Są młode wilki, więc sobie nam za dużo nie zrobią. Chociaż we dwójkę to nam mogą dużo życia zadać. No co? Pokampię sobie na tych niedobrych młodych wileczkach. Dobra. No i zaraz zobaczymy bodajże Centara. Tak on się chyba nazywa. A, tu jesteś. Skurczybyk mały.
Nic tu nie ma.
A, nic nie miał. Jeszcze zaatakował mnie jak nic nie miał. No co to jest? Nie podoba mi się takie zachowanie. <clears throat> Dobra. No, mamy tutaj tego kupca. Mm. Weźmy sobie ten... O, kantar to jest, o nie. On nas teraz chyba zaczep... Nie.
Kogo my tu mamy? Idziesz do miasta. Mam rację?
Dobra, ja się napiję.
Może.
Hmm. <laughs> Wyglądasz na zbiega. Wszyscy zbiegowie kierują się do miasta. Może nawet jesteś... Nie obchodzi mnie, skąd przyszedłeś. Wydaje mi się jednak, że...
Co chcesz mi za...
Dobra, co chcemy zaproponować?
Z takim wyglądem strażnic... Mogę ci pomóc do... Mam tu taki mały kawałek papieru.
Papier.
Jest na nim k... Mając ten papier w kieszeni, możesz się pętać gdzie ci... Zainteresowany?
Hmm. Co chcesz w zamian?
Co?
Wiedziałem, że... Posłuchaj. Dos...
Tak po prostu?
Jeśli jednak spotkamy się w...
Ja będę miał przysługę dla niego.
Umowa z...
Pewnie, dawaj papierek.
Pewnie.
Masz. I jeszcze jedno. Jako kupiec mam spore w...
Dobra. Muszę iść.
Muszę iść.
Jak...
Sobie chcesz? Tak, dobra. Idziemy na farmę. Pójdźmy na farmę.
<clears throat> Zróbmy zadanie dlatego. Nie wiem, jak on ma. O, Lobart? Lobart. Szybko zapis.
Czemu wkroczy? Po czyjej ty jesteś stronie?
Jestem za farmerami, oczywiście.
Jestem z...
Ha! Ten przeklęty podżegacz Onar! Jak sądzisz, czy paladyni po tym, co zrobił Onar, wca...
Dobra, mm, potrzebuję jakiś ubrań.
Mogę ci dać czy... Jeśli mi za nie za... A jeśli nie masz czym zapłacić, na farmie zawsze przy...
Yy, co tu się dzieje?
Pytasz, do tej pory, jeśli nie...
Szukam pracy.
Szukam.
Jeśli chcesz, możesz pracować w polu, albo mogę ci zapłacić, albo... Te rzeczy są trochę warte. Nie ma... Na twoim miejscu trzeba zebrać... Więc...
Dobra. Ja z tą rzepę, rzepę zbiorę. Pójdzie szybko. Rzepa, rzepa. Dużo tej rzepy. Na tym polu dość. Wydawało mi się, czy zawsze było jakoś mniej. No, pewnie mi się wydawało. Rzepa, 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 rzepa. Rzepa, rzepa. Zbieramy rzepę. Ile już jest? Ja mam siedemnaście? Kurczę. Już dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. E, zawsze myślałam, że będzie mniej. Weź dziesięć było zawsze. Że mi się wydaje. Nie wiem. O, to twoja rzepa.
Oto...
Widzisz? Zanieś je mojej żonie.
Co z moją zapłatą?
Mogę ci dać albo sprzedać. Dobrze. Zastanów. Pracowałem sześćdziesiąt sztuk. Proszę bardzo.
Mm, trochę drogo, a mamy tylko osiemdziesiąt, nie, siedemdziesiąt sześć. siedemdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć, szesnaście zostanie. Dobra, jeszcze tutaj zrobimy tutaj.
Hej, ty!
Mm.
Mam tu...
Świetnie. Skoro już chyba za... Chyba...
Dobra, mm, lecimy po to. A, po tą patelnię, którą ona chciała.
Więc lećmy. Hmm. Chyba nam zostanie na coś z tej, jak kupimy to. O, to zwój leży. Nie zauważyłem tego zwoju. Zbierzmy ten zwój. Przyda się, sprzedamy go.
Pokaż mi.
Ile ta patelnia będzie kosztowała?
Wybierz.
dwadzieścia, kurczę, myślałem, że...
Muszę iść.
Jak so...
Myślałem, że trochę mniej. To by nam zostało coś, ale dobra. Dostaliśmy przynajmniej trochę doświadczenia. Mamy już o czterysta siedemdziesiąt pięć. Jeszcze dwadzieścia pięć i będzie nowy level. I coś sobie... Będziemy sobie zbierać doświadczenie. Dobra. Chodźmy, dajmy ją jej tą patelnię. Masz.
Hej, ty!
Oto twoja patelnia.
Oto...
Dobrze.
Aha, mamy nowy poziom.
Czy możesz mi dać...
Jutro możesz.
Yeah. Dostaliśmy żarełko. Jesteśmy w ogóle pro, tacy wiecie, ekstra, nie? Ona dała nam jedzenie, a my jesteśmy w siódmym niebie.
Hej, ty!
Dobra. Ja chcę za to ubranie.
Ile chcesz?
Zas pracowałem. Pomogłeś. Pięćdziesiąt sztuk.
To w-, mm.
Daj mi to.
W moim domu, żeby...
Dobra. No to mamy pierwszą zbroję. Zostało nam chyba dwadzieścia sześć, tak, dwadzieścia sześć yy, sztuk, sztuk złota. Ta zbrojkę, mamy zbrojkę, okej. No to zakładajmy ją. I zapiszmy sobie. Jak na pierwszą zbrojkę, to ta zbroja jest bardzo przydatna. Tak mi się... Bardzo dobra, więc na chwilę obecną nam się bardzo przyda. Cieszmy się przynajmniej z takiej zbroi, bo bez zbroi byłoby jeszcze gorzej. Dobra, mamy tu wilki. Zajmijmy go. Bij, zabij! Ty też. Lagą chcesz? No to masz. Dobra. No to idźmy, wchodźmy do tego do miasta. Mm. Co tam?
Stać! Jesteś jednym...
Od niedawna pracuję dla...
Co sprowadzacie?
No, muszę porozmawiać z przywódcą.
Mam przepust.
Wygląda...
Dobra, nie będę mógł gadać. Teraz ten. No. Idź się udław.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Dobra.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
No to wbiliśmy już do miasta.
Mnie mówili co innego.
Weszliśmy, we, weszliśmy do miasta. Jesteśmy w mieście. I to chyba na tyle w tym odcinku, tak mi się wydaje. Doszliśmy do miasta. Na razie nic tu nie zrobiliśmy. Chodźmy sobie coś zapalić. Zapalimy sobie. Tak skończymy ten odcinek.
W ten sposób nic nie może istnieć na świecie.
Mamy dziesięć punktów nauki.
Ani jasność, ani mrok.
Można by się czegoś nauczyć. Ale na razie to jeszcze... Zapalmy sobie. Dobra, więc ja się chyba już z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie. Filmik był taki w sam raz, tak jak mówiłem. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. No i cześć!